Radio, którego już nie ma.
Radio, którego już nie ma.
Zapraszają Wiktor Niedzicki i Jarosław Juszkiewicz.
Kiedy spotyka się dwóch radiowców, rozmawiają o czym? Oczywiście o radiu. O tym, jak było, jaka była technika, jakie były przygody. Jeśli spotykam się z tak niezwykłym rozmówcą jak redaktor Jeśli spotykam się z tak niezwykłym rozmówcą jak redaktor Jarosław Juszkiewicz, słynny głos nawigacji Google'a, kieruj się na południe, popularyzator nauki, co jeszcze?
<laughs> Dzień dobry, witam wszystkich, witam pana, panie Wiktorze. No, można by jeszcze dodać Planetarium Śląskie w Chorzowie, które zajmuje w moim sercu chyba tyle samo, jeśli nie więcej miejsca co radio. Jeżeli w moim życiu coś miałoby koordynaty XYZ 000, to byłoby to właśnie Planetarium Śląskie w Chorzowie.
Przepraszam, ale wszystkich pana funkcji nie jestem w stanie spamiętać. No to oczywiście o czym rozmawiamy? O radiu. O tym rozmawialiśmy, jak kiedyś się nagrywało, jakie były przygody, jakie były magnetofony. No oczywiście, wie pan, ja pamiętam te magnetofony takie stacyjne, które były wielkości no, sporej szafy. Teraz oczywiście są zupełnie inne. To nie jest jeszcze najstarsze. Ja oczywiście no, nie jestem aż tak stary, żeby pamiętać początki radia, nawet w Polsce, ale kiedyś nagrywałem z takim inżynierem Witoldem Richterem. Pan prosił, żeby go właśnie tytułować inżynierem, bo inżynier to jest taka poważna postać. Kiedyś pan inżynier Richter, który był rajdowcem, który jeździł na motocyklu, był pilotem, miał swego czasu nawet własny samolot i zaprosił mnie na herbatę. Poszliśmy gdzieś na tą herbatę i wtedy zaczął mi opowiadać o radiu przedwojennym, to znaczy przed II wojną światową. No więc na przykład opowiadał, jak relacjonował zawody Gordon Bennetta. No to były słynne zawody balonowe w Poznaniu, wielka sprawa. I on wtedy opowiedział, że nagrywał na taśmach Stila. No to był po prostu rodzaj takiego drutu, taśmy takiej stalowej, która obracała się z ogromną prędkością, stąd to urządzenie do nagrywania no, musiało być odizolowane, bo jak taka taśma pękła, to po prostu ten pocisk leciał z ogromną prędkością i mógł po prostu zabić. No więc ten pan nagrywał na tych taśmach Stila. Oczywiście o tym, żeby coś montować albo poprawić, mowy nie było. Potem tę taśmę ładowano na ciężarówkę. Ciężarówką to jechało do Warszawy i w Warszawie ze studia Polskiego Radia nadawano właśnie z tej taśmy.
No to była już wtedy wielka rzecz, bo można było właśnie relacjonować z daleka i można było nagrywać. Druga rzecz, którą zapamiętałem z tej rozmowy, było to naprawdę wielkie przeżycie, pan inżynier Rychter opowiedział, w jaki sposób został przyjęty w charakterze takiego człowieka, który występuje w radiu, prelegenta Polskiego Radia. Przygotował sobie ten tekst, położył na stole, naprzeciw niego siadł dyrektor rozgłośni. Proszę sobie wyobrazić, dyrektor rozgłośni osobiście kwalifikował przyszłego pracownika czy współpracownika. No i zaczął wygłaszać ten tekst. W tym momencie ten dyrektor mu zabrał te kartki, a potem zaczął robić miny, a potem ściągnął obrus z tego stołu, a potem coś tam jeszcze, oczywiście wszystko bezszelestnie. Dlaczego? Chodziło o to, czy tego typu przypadki nie wytrącą go z rytmu, czy po prostu słuchacze nie zauważą, że on się gdzieś zaplątał, pomylił. To było po prostu niedopuszczalne. No, my już takich na szczęście egzaminów nie przechodziliśmy, panie Jarku.
Zgadza się, panie Wiktorze, ale muszę powiedzieć, że w naszym radiu, to znaczy mówię ciągle w naszym, chociaż nie pracuję już w Radiu Katowice od końca grudnia, ale ciągle jest to miejsce, które jest ważne w moim życiu. W Radiu Katowice znajduje się taka izba pamięci, a tak naprawdę jest to jedyne w swoim rodzaju muzeum radiowe, w którym zgromadzono, a właściwie zgromadził poprzedni prezes Radia Katowice Henryk Grzonka, bo historia rozgłośni to jego wielkie hobby, zgromadził sprzęt radiowy właśnie z dawnych czasów i można tam znaleźć prawdziwe perełki. Radia lampowe, radia kryształkowe, sprzęt, na którym kiedyś pracowaliśmy. Ja pod koniec mojej pracy w Radiu Katowice z pewnym przerażeniem doszedłem do wniosku, że masę tego sprzętu, na którym ja pracowałem, znalazło się w muzeum. Magnetofon Uher, o Uherach mówiliśmy w poprzednich odcinkach naszego podcastu, magnetofon kasetowy Sony profesjonalny, potem był magnetofon Marantz, ba, są nawet pierwsze magnetofony, które nagrywały na kartach Compact Flash. I wydaje mi się, że to wczoraj ta nowość technologiczna pojawiła się w Radiu Katowice, proszę bardzo, a muzeum już to ma. Natomiast nawiązując do tego, co pan mówił, panie Wiktorze, w Radiu Katowice jest również replika skrzynki, którą obsługiwał inspektor programu w przedwojennym radiu. I tam można znaleźć w tej skrzynce takie podświetlane okienka. Szybciej, wolniej, kończ, co tam jeszcze było, głośniej, ciszej i po prostu przez te znaki świetlne, które wyświetlał na tej skrzynce inspektor programu speakerowi, speaker wiedział, jak ma mówić. My teraz inaczej zupełnie do tego podchodzimy w radiu, bo po prostu mamy system znaków. Zapewne w Warszawie również państwo mieli cały system znaków ręcznych, które prezenter dawał realizatorowi i odwrotnie, ale muszę powiedzieć, że taka skrzynka by się może dzisiaj przydała.
Tak, ale może dlatego, że tych skrzynek już nie było, a może dlatego, że się zepsuły albo zużyły, albo cokolwiek innego. Ja już takiej skrzynki nie widziałem, chociaż w pewnym momencie w radiu na Malczewskiego widziałem, że coś takiego w kącie stało, ale już nigdy z tego nie korzystałem. Być może nie było takiej potrzeby, może w ogóle wszystko się zmieniło, ale wie pan, wspomniał pan o ważnej rzeczy, mianowicie o tym inspektorze programu. No, to teraz w ogóle nie ma takiej funkcji, bo bardzo często we współczesnych radiach ten dziennikarz sam nadaje, sam realizuje, sam ustala poziom, sam wywołuje czy wypuszcza muzykę. No właściwie sam to robi, jeszcze sam słucha czasami.
<laughs> I co gorsza, sam również się śmieje ze swoich dowcipów.
A to bardzo często, tak oczywiście. Więc proszę zobaczyć, że to radio naprawdę się bardzo zmieniło. No chociażby z oszczędności. No po prostu właściciele takiego radia patrzą, żeby z tego jednego człowieka wycisnąć jak najwięcej. A jak powiedział mi jeden z moich szefów, nieważne co jest pomiędzy blokami reklam, ważne tylko, żeby ludzie słuchali.
Powiedzmy, panie Wiktorze, może trochę o zapisie dźwięku w tym muzeum, o którym wspomniałem i które można odwiedzać wtedy, kiedy radio ma dzień otwarty. Znajduje się również nagrywarka. Jest to niezwykle interesujące, potężne urządzenie, które służyło do nagrywania dźwięku na metalowym drucie. No, można się domyślać, jaka była jakość nagrania zarejestrowanego na metalowym drucie, ale właściwie taśma magnetyczna to po prostu ulepszona wersja takiego drutu. To jest ferromagnetyczny nośnik naniesiony po prostu na tworzywo sztuczne. Jest również w tym muzeum nagrywarka, która nagrywała na płytach decelitowych. I to już był krok dalej w stosunku do metalowego drutu. Ale panie Wiktorze, powiedzmy sobie szczerze, wtedy te technologie, mam na myśli drut i decelit, to w ogóle był high-tech, ponieważ w ogóle można było w jakiś sposób zarejestrować dźwięk. Ale prawda jest również taka, że te metody zapisu były dość kiepskie i dlatego przedwojenne mikrofony albo mikrofony powojenne musiały być naprawdę świetnej jakości, ponieważ niewiele dało się już potem zrobić z tym dźwiękiem, kiedy został zapisany. Zapisywał się wśród trzasków i szumów, tymczasem te mikrofony musiały dawać sygnał idealny. Teraz mikrofony już nie muszą być takie dokładne, tamte mikrofony musiały mieć tak zwany wysoki gain, dawać wysoki poziom sygnału. Do czego zmierzam? Zmierzam do tego, że mikrofony budowane mniej więcej do lat 80. poprzedniego wieku w tej chwili osiągają olbrzymie ceny. Nie tylko chodzi o kolekcjonerów, ale chodzi też o takich ludzi jak ja, czyli o lektorów, którzy potrzebują jak najlepszej jakości dźwięku.
No oczywiście, ale wie pan, no po pierwsze tak, te mikrofony były bardzo ważne, ponieważ już nie dało się wiele poprawić po mikrofonie. No można było troszeczkę tam obciąć górę albo obciąć dół, można było zrobić jakieś drobne poprawki, ale to były zupełnie takie kosmetyczne.
Natomiast jak był kiepski dźwięk, no to już niewiele pomagało. Dzisiaj mamy do wyboru najrozmaitsze wtyczki komputerowe, różne systemy, różne sposoby na to, żeby ten dźwięk poprawić, podać mu jakieś echo albo inne efekty. No wtedy nie było żadnej szansy.
Tak, ja mam mikrofon z 1973 roku i to jest mikrofon Neumann U87.
No na takich pracowałem właśnie, przy takich mikrofonach przez całe lata. No dzisiaj, jak widać, ja mam tutaj malutki w klapie wpięty i to jest mikrofon taki tak zwany krawatowy. Rzeczywiście akurat się przy krawacie umieścił i na ogół on zupełnie wystarcza, to znaczy jakość tego dźwięku jest wystarczająca, ale oczywiście mam tych mikrofonów kilka, mam tak zwane tłuczki, no to jest to, co wszyscy nasi słuchacze i widzowie pewnie zauważyli, że stacje telewizyjne każą dziennikarzom podstawiać ten tłuczek i zwykle ozdobiony logo stacji, żeby każdy wiedział, że to właśnie ta stacja, czy jej dziennikarz zadał takie bardzo ważne pytanie.
To mi się zdarzyło chyba po raz pierwszy w połowie lat 90., kiedy pracowałem w biurze sekcji polskiej BBC. To był ten czas, kiedy sekcja polska BBC współpracowała z Polskim Radiem i można było się wybrać na praktykę, nie do Londynu oczywiście, ale do Warszawy. Zresztą pieniądze zarobione na praktyce w Warszawie pozwoliły mi wyjechać już jakby na mój własny koszt do Londynu i poprzyglądać się trochę pracy w Bush House'ie, bo w tym miejscu znajdowała się sekcja polska BBC do bodajże 2005 roku, jeśli dobrze pamiętam. Muszę powiedzieć, że wtedy po raz pierwszy, pracując w Warszawie w biurze sekcji polskiej BBC, usłyszałem: młody, to co nagrasz oczywiście jest bardzo ważne i przynieś nagranie do redakcji, ale równie ważne jest to, żeby logo BBC było widoczne na ekranie telewizorów w wiadomościach. Także pchaj się, pchaj się, a operatorzy kamer telewizyjni oczywiście nienawidzą tego, ponieważ ci operatorzy spychają nasze ręce w dół, przez co my mamy gorszą jakość nagrania. Ale to była twarda szkoła. Teraz z tego, co słyszałem, już niektóre redakcje idą, no, mówiąc kolokwialnie, po bandzie i wysyłają swoich dziennikarzy już nie po to, żeby cokolwiek nagrać, tylko z samym mikrofonem, żeby pokazać logo.
No tak, bo mają zaistnieć, bo reszta się nie liczy. Ale proszę pana, kolejna sprawa to były te mikrofony kierunkowe. No kiedyś bardzo popularne, ja pamiętam, jak jeździłem z ekipą telewizyjną, ponieważ nikt, no nie było jeszcze wtedy mikrofonów krawatowych w Polsce, wobec czego były te mikrofony kierunkowe, no po to, żeby nie było właśnie tego tłuczka, żeby to nie było takie bardzo no, widoczne w kadrze. Z tym zresztą kojarzy mi się takie nagranie, zresztą w Zabrzu, gdzie pojechałem z ekipą z telewizji Katowice i proszę pana, tak wymyśliłem sobie, że operator będzie stał za jednym takim stołem z wypełnionym różnymi kolbami, różnymi elementami chemicznymi, a my przed tym drugim stołem będziemy stali i rozmawiali z panem dyrektorem Instytutu Chemicznej Przeróbki Węgla. Dźwiękowiec kucnął przed tym pierwszym stołem, czyli teoretycznie miał być niewidoczny dla operatora, dla kamery, ale oczywiście zawsze dźwiękowcom było za mało, wobec tego się przysuwali jak najbliżej. Wobec tego on też się przysunął tak bardzo blisko, a nie wiem, dlaczego operator tego zupełnie nie zauważył. Wobec tego widzieliśmy takiego gościa w pozycji żaby, który wysunął taki właśnie kijek, no i co chwilę skakał z tym kijkiem. Raz w jedną stronę, raz w drugą stronę. Jak ja mówiłem, to do mnie, a jak ten mój dyrektor mówił, to w drugą stronę. I tak sobie hop, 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 hop skakał. No dawało to fatalny efekt. No musiałem skasować całą tę rozmowę, bo się no nic nie dawało. No ten gość, który podskakiwał, no było to coś koszmarnego.
Ale rozumiem, że wszedł w kadr.
To był mistrz nawet nie drugiego, ale pierwszego planu.
Tak jak mówiłem, te mikrofony sprzed lat mają swoje bardzo określone, nie chcę nadużywać słowa magiczne, bo jest, no właśnie, jest nadużywane, ale one brzmią magicznie. Jest w tym taki trochę pyłek, który dodaje głębi głosowi, jeżeli się używa tych starych mikrofonów i większość lektorów, którzy pracują zawodowo i profesjonalnie, jednak stara się używać starych mikrofonów, bo one lepiej brzmią. Wspomniałem o firmie Neumann. Legenda głosi, nie wiem na ile jest prawdziwa, że fabrykę Neumanna podzielono na Niemcy wschodnie i Niemcy zachodnie. Część zachodnio-niemiecka produkowała oczywiście mikrofony według starych, dobrych planów. Natomiast powstały też enerdowskie Neumanny i one w tej chwili są gratką dla kolekcjonerów. To są mikrofony lampowe Neumann Gefell z wymiennymi wkładkami. Mam przyjemność posiadać jeden i on oczywiście brzmi przepięknie. Ma jeden minus, jest mikrofonem lampowym. Bardzo wiele początkujących lektorów marzy o mikrofonach lampowych. Trzeba jednak pamiętać, że lampa zawsze jednak trochę szumi elektronowa. No więc jest to bardziej obiekt kolekcjonerski, ale to pokazuje, jak jednak te stare mikrofony nie tracą na wartości, nie tylko materialnej, ale też po prostu są świetnym narzędziem pracy. Prawda jest również taka, panie Wiktorze i drodzy państwo, że mikrofony robione ręcznie mają swoją indywidualność. To jest trochę tak jak ze skrzypcami. Zostaje pewien odcisk dłoni twórcy i te starsze mikrofony, robione, tak jak mówię, do połowy lat 80., mają swoją indywidualność. Każdy brzmi, on oczywiście Spełniają wszystkie normy, które dał im producent, ale każdy z nich brzmi troszeczkę inaczej. No i to chyba sprawia i świadczy o ich wielkości.
A no cóż, ale wie pan, my tutaj mówimy o tych mikrofonach, ale z drugiej strony pewnie pan czytał, to w internecie można znaleźć narzekania ludzi na to, że niestety o ile w amerykańskich filmach dźwięk jest bardzo czytelny i bardzo wyraźny, można usłyszeć każde słowo, o tyle w polskich filmach jest normą, że dźwięk jest taki, że go po prostu nie można zrozumieć. Niestety tak jest i nikt nie potrafi mi wyjaśnić dlaczego. Podobno to jest właśnie to profesjonalne, a ci Amerykanie to tam oni nie umieją tego w ogóle robić. No to wiadomo, no to przecież to żadna nowość dla mnie.
Do usłyszenia Państwu, do usłyszenia Panie Wiktorze w kolejnym odcinku naszego podcastu.